Bez struktury.
Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Dybiec, a dzisiaj nauczymy się, jak wyprodukować ten oto dźwięk. Czyli klasyczna osiemset osiem. Zapraszam do oglądania. E, witam serdecznie, z tej strony Andrzej Dybiec. Po rocznej przerwie wracam do Was e, z tutorialem. E, będziemy kręcić, słuchajcie, osiemset osiem. Zwykłą osiemset osiem, czyli sinusoidę, którą będziemy sobie przetwarzać. Pytanie jest tylko, jak najbardziej, naj, najprzejrzyściej będę mógł Wam wytłumaczyć cały schemat. Dlatego użyję nie phaseplanta jak zawsze, tylko tym razem użyję po prostu trzy razy oscylator, który mamy normalnie w, w F L Studio i będziemy z tej pozycji dokręcać dalej naszą osiemset osiem. Więc, moi drodzy, zacznijmy od tego, że warto by było wyciszyć dwa pozostałe oscylatory, byśmy dostali, dostali tylko i wyłącznie zwykłą osiemset, czy zwykłą sinusoidę, tylko że warto by było oczywiście obniżyć ją o dwie oktawy, dlatego też tak robimy. W dół. Tylko ona jest taka troszkę, ona troszkę tak dziwnie brzmi. Chyba że po prostu jest za głośno, mam słuchawki. O właśnie. Mam trochę, mam trochę przester, sobie zmienię troszkę. No, dobra, więc y, mamy sobie taką sinusoidę. I często ludzie się pytają, jak, jak zrobić z niej, jak wydobyć z niej tą, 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 tą głębię, tą przestrzeń. Dla mnie odpowiedź jest jednoznaczna, tak? Bo zależy od tego, jak długi, jak długi musi być ten, ten jak długi będzie, ma, ma być nasz osiemset osiem po prostu. Więc ja uważam, że dobrze by było zacząć od jakichś krótszych, tak? Żeby po prostu, znaczy od dłuższych, sorry, od dłuższych, żebyśmy zobaczyli po prostu, żeby, żeby uformować całe brzmienie. Potem będziemy bawić się samym envelopem. Dlatego też na razie ustawimy sobie envelope w taki sposób, że decay będzie dość długi. No i to tyle, tak? Więc na razie tak to brzmi. O. Bez release'a. Interesuje nas tylko ten ogon. Więc na razie mamy taki, takie, takie coś. Drugim, drugim bardzo ważnym elementem w budowaniu osiemset osiem oczywiście jest szybkie działanie na, na wysokość dźwięku w krótkim okresie czasu, czyli uformowanie transientu. No to jak widzicie, przeszliśmy do, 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 do pitch, więc amount oczywiście rośnie w górę, tak? Najlepiej na początek tak na maksa, żebyśmy usłyszeli dokładnie efekt, tak? Decay ustawiamy delikatnie, no i oczywiście ten ogon, czy ten, ten, ten kształt decaya trzeba trochę, trochę, zmniejszyć, trochę z, z, zmienić i tak to będzie mniej więcej brzmieć. Dlatego teraz możemy od tej, od tej pozycji startować do tego, by uformować transient. Ja zazwyczaj ustawiam to na połowę I potem bawię się decayem. Tutaj można volume troszkę bardziej ten, ten kształt tej, tej krzywej można troszeczkę zmienić. No dobra, mamy podstawę, tak? Dobrze, w takim razie wchodzimy teraz do naszego kanału, do naszego miksera. I teraz tak, mamy sobie sygnał dry, który odpinamy od mastera. I najpierw robimy tak. Kanał pierwszy wysyłamy do kanału drugiego i jednocześnie do kanału trzeciego. Dlaczego tak robię? Ponieważ tutaj ustawimy sobie doły, a tutaj będzie reszta. Więc tak, na początek, ponieważ budujemy coś, tak? Na razie odepnę ten pierwszy kanał od trzeciego, by robić tylko doły. Tutaj oczywiście odfiltrowujemy. Bierzemy sobie filtr i zjeżdżamy sobie w dół. Tak od dwustu, od około dwustu, dwustu, dwustu pięćdziesięciu herców mniej więcej, żeby mieć tylko doły. Bez transientu. Dobrze. Chcemy sobie doły. Co mogę z tymi dołami zrobić? Przede wszystkim mogę bawić się trochę E Q, tak? Więc można już bawić się, już można bawić się bardziej w formowanie tego, tego dołu. Ja zazwyczaj podbijam okolice stu do dwustu herców na początek i troszkę doły. I jadę, w tym, i jadę z tym w górę. Dobrze. Mamy takie, mamy, mamy teraz takie coś. I to jest oczywiście to jest same, same, sam, sama podstawa naszego, naszego, naszego tego, naszego, naszego, naszej osiemset osiem. Co mogę dalej zrobić z tym, z tymi dołami? Raczej niewiele, bo to już jest praktycznie wszystko. Ale co teraz mogę zrobić z, z, z resztą pasma, tak? Więc e, przez pomyłkę powiedziałem, że z tego kanału idziemy do, do trójki. Właśnie, że nie. Właśnie teraz idziemy dalej, bo teraz y, mamy, mamy to, to leci do, do mastera, tak? A ja bym chciał się teraz zająć tą resztą. Więc tą resztę yy, zaraz zrobimy. Mianowicie ja wysyłam teraz drugi kanał do kanału trzeciego. I co teraz? Żeby słyszeć tylko tą resztę, odpinam na razie kanał drugi od mastera. Mamy tą resztę. Więc mamy te harmoniczne, które zbudowaliśmy za pośrednictwem właśnie przesteru. Więc wywalamy teraz wszystkie doły. Mniej więcej od tego, od tego, od tego momentu. Teraz y, trzeba troszkę, troszkę to sprasować. <clears throat> Także teraz szukam, szukam sweet spotu. Dobrze. No i kręcę, tak? Zobaczymy, czy jakim, jakim tutaj, jakim kształtem tutaj zadziałać na, na Waveshaper.
Dobra, super. Jeżeli nie macie <clears throat> iZotope, iZotope Trasha bodajże, z tego co pamiętam, mam, mam, mam chyba tę, tą wtyczkę. Teraz sprawdzę. Eee, o, chyba nie mam, tak mi się wydaje. No nic, w takim razie mm, w zastępstwie używamy po prostu dalej wtyczek F L owskich. No. Zacznijmy od tego, że środ-, środek można, można w, w, w środkowym pasmie warto by było zadbać o to, żeby mm, trochę, trochę latał ten, latała ta osiemset osiem, także ja bym tutaj użył po prostu <clears throat> ja bym tutaj po prostu użył normalnie chorusa, tak? Czyli, czyli wstawiłbym chorus. Zaraz go znajdę. Chorus, chorus jest. Chorus, dobra. Ja mam taki default chyba swój. Nie, nie mam takiego defaultu. Muszę tutaj wszystko zresetować, czyli wszystko na zero, żeby mieć wszystko od zera, tak żeby budować ten chorus od, od, od samego, samej podstawy. Dobrze by było zrobić wet only. Dobrze, i co teraz? No i teraz bawimy się, tak? Super. Mamy lekki chorus. Możemy dalej działać Waveshaperem. Tym razem można byłoby jakoś bardziej ostrzej to potraktować. Już słyszymy, że się robi coraz lepiej. Że dla sprawdzenia możemy zobaczyć od razu, jak ten osiemset osiem wyjdzie nam razem z dołami. Więc doły teraz podpinam pod dwójkę. To jednej rzeczy zapomniałem, zapomniałem o transjentach. Także ja jeszcze ten, ten sygnał suchy podepnę pod, pod, pod master. Tylko w tym przypadku tutaj bym coś jeszcze porobił, ale to za chwileczkę. Tutaj od razu oczywiście dam głośniejszy, głośniejszą, głośniejszy suchy sygnał. Trzeba troszkę jeszcze obniżyć, tak? Bo to, to nie jest ta oktawa. Nie słyszę tych, nie słyszę tych transjentów, to jest najgorsze. Dlatego, że tutaj zapiąłem filtr.
No proszę bardzo, co się dzieje teraz. No i tak mniej więcej to brzmi. Więc tutaj ustawię na trzy. No trochę tak chyboczy troszkę ten, ten dźwięk. Tylko nie wiem od czego. Chyba to pewnie to od tych, od tych, od tych dołów, znaczy od tych bardzo cichych dźwięków. Ale i tak brzmi to klawo. Oczywiście teraz można, można zmienić trochę ten envelope. Można się nim troszkę pobawić się tą, tą krzywą. Ten, ten dziwny dźwięk jest denerwujący, powiem szczerze. Od czego to idzie? Chyba to od tego. Może zmienię filtr po prostu, może to, to jakoś pomoże. No właśnie. Od razu lepiej. No to co? Tutaj możemy jeszcze potraktować to jeszcze jednym shaperem. Jakąś inną krzywą. To jest ściszyć. I trochę bardziej podbić gain. Może w tym miejscu zrobić puls. Może nie taki. No i to jest już fajne. No, już brzmi to klawo. W takim razie mamy, mamy teraz tak. Jeszcze tutaj chciałem troszkę ten transient podbić, więc wezmę gain zwykły. Zwykły po prostu po zwyczajnie to, to podbiję. Albo inaczej, po prostu to, to na razie zostawię. I ten suchy sygnał jeszcze, jeszcze, jeszcze sprocesuję, czyli wyślę ten suchy sygnał na czwarty i zobaczymy, co będzie. Bo to już nie idzie do tych dwójki i trójki, więc można jeszcze ten suchy sygnał troszeczkę inaczej potraktować.
Ja ściszę troszkę tę całą sumę. To można po prostu wziąć ten Sound Designer, żeby znaleźć właśnie ten, znaleźć właśnie ten transient, który mnie bardzo interesuje. Dobra, i teraz tak. <clears throat> Jeżeli chcecie na przykład robić resampling, tak, więc jeżeli chcecie sobie zgrywać te, te sample, które tworzycie, no to teraz tą sumę, prawda, trzeba jakoś potraktować, tak, czyli tutaj w ogóle chciałem ten transient wydobyć, więc ja sobie tutaj też zrobię filtr. Zobaczymy, jak to brzmi bez, bez niczego. I znów ten dźwięk. To chyba jest jakaś harm-, to jest to chyba jakieś, jakieś, jakieś rzeczy, prawda, z tego, z, to są chyba jakieś, jakieś um, dodatkowe, nie wiem, odgłosy chyba z tego, z tego trzy razy oscylator, bo to na innych syntezatorach tego nie ma. A to jest dziwne, bo to <laughs> naprawdę pierwszy raz się z tym takim, takim czymś spotykam. No ale nieistotne, no. Można w takim razie, albo po prostu, no właśnie, możliwe to po prostu to jest jakaś, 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 no jakaś, jakiś błąd. No nieistotne. Wszystko podpinamy teraz tak jak było. No to bawimy się teraz, wiadomo, w kształtowanie tego, tego brzmienia. Zacznę od tego, że podbijam sumę i teraz zazwyczaj właśnie od stu do dwustu to jest najbardziej taki interesujący przebieg. Tutaj można zrobić tą, ten puls, prawda, albo wave, ale nie, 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 na, nie na całości, prawda? Więc ja zrobię taki, taki myk, że tutaj dam jakiś taki, o, taki, taki kształt. Tutaj dodam takie coś. No proszę bardzo, jak to fajnie brzmi. Tutaj dodaję tego mięsa, którego <laughs> chcemy. No i myślę, że już finalna część, prawda? No i można teraz oczywiście zgrać, jako jakaś melodia, prawda?
No i tak to może brzmieć. Na sumę oczywiście można założyć też, prawda, Sound Design, jak ktoś lubi. No to już jest, to już mniej, mniej, mniej klarowne to się robi. Ja wydłużę. Tutaj też możemy od razu po tym, po całym processingu oczywiście warto by było pobawić się jeszcze tutaj, tutaj krzywą, prawda, w czasie, to, tej, tej krzywej, która zmienia, prawda, w wysokość, wysokość dźwięku, podsta-, podstawy, tak, czyli podstawowych kilku tam milisekund, które formuje właśnie transient. No i super, tak. Dalej bawimy się po prostu gainami, tak, bo to najważniejsze jest to, żeby bawić się tutaj głośnością, tak, i wchodzącego, głośności i wychodzącej, tak, ale najbardziej interesuje nas wchodząca, tak, i tutaj, prawda, która, która mamy tutaj, prawda, limiter, tak, zabudowany automatycznie, czyli blokuje głośność do zera decybeli, jeżeli nic nie zmieniamy, tak, jeżeli mamy tutaj wyzerowane, to jest do zera, tak, więc tutaj po prostu kształtujemy tą barwę tego, tego, tej osiemset ósemki w postaci tego, że po prostu podkręcamy input, tak, i ten input właśnie dodaje nam ca-, całokształtu. No dobrze, więc tutaj teraz wystarczy to nagrać, tak, robimy re-, record, prawda, ustawiamy na audio oczywiście. Dlaczego na-, <laughs> nagrało mi z tym? Nagrało mi z, <laughs> z metronomem, jeszcze raz. Więc moi drodzy, tak wygląda finalna ścieżka. Uhu, tak, tak nie powinno brzmieć oczywiście, ale, ale mówię, tak wygląda mniej więcej, tak, tak mniej więcej wygląda nasza ścieżka. Oczywiście po zakończeniu, po, po zakończeniu nagrywania oczywiście odpinamy wszystkie wtyczki z mastera no i mamy, mamy takie coś, tak. Dobrze, to jest, to jest taki tutorial na wstępie. To jest taka mała zapowiedź mojego powrotu do tworzenia tutoriali. W następnych odcinkach już będę używał tego otóż programu, który ja Was zachęcam, żebyście kupili sobie, bo to jest świetna rzecz.
Ten program po prostu, no nie wiem, kosztuje czterdzieści złotych miesięcznie, a kurczę, ma, macie po prostu kombajn, tak? To jest, nazywa się phaseplant. Podam prawdopodobnie link do, do tego programu na, na, w opisie. A tymczasem <clears throat> bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy, za, za dzisiejszy czas, który poświęciliście, żebyście obejrzeli mój tutorial. Zachęcam Was do kolejnych odcinków, żebyście obserwowali mnie cały czas, żebyście klikali subskryb-, subskrybuj, bo będą teraz odcinki na bieżąco. Praktycznie postaram się co, co dwa dni wrzucać nowy, nawet nowy filmik, nawet, co, nawet codziennie, żeby ro, trochę roz, rozbujać cały kanał, bo trochę za, zastygł, można powiedzieć. No i tymczasem ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. No i zapraszam na kolejne. Pozdrawiam, cześć.